Wercompl prezentuje import wyciągów bankowych do Sage Symfonia E R P. Import wyciągów bankowych to dodatkowa opcja do Sage Symfonia E R P dwa tysiące piętnaście, która zastępuje ręczne wprowadzanie wyciągów bankowych automatycznym importowaniem ich do systemu. Wystarczy uruchomić funkcję, która wygeneruje w systemie odpowiednie dokumenty i do Symfonii zostaną zaimportowane wyciągi bankowe z wielu kont zarejestrowanych w złotówkach, jak również w walucie. Dzięki importowi wyciągów bankowych oszczędzasz czas potrzebny na wprowadzenie danych o płatnościach do Twojego systemu E R P. Import wyciągów bankowych to nie tylko komfort pracy z danymi z kont bankowych, ale także gwarancja poprawności danych i ich aktualność i rzetelność. Wystarczy jedno kliknięcie i dane o płatnościach są zapisane w Twojej Symfonii. Decyzja jest prosta. Wypróbuj nową opcję już dziś. Zadzwoń i testuj przez czternaście dni za darmo. Wercompl. Wdrożenia i serwis Symfonii. w w w kropka wercompl kropka p l.